Hej, wczoraj wam mówiłam, że was nie będę straszyć bez makijażu, ale jest poranek, więc jeszcze mi, jeszcze mi wolno, chociaż powiem wam, że taki bardzo późny poranek, bo pierwszy raz od dawien, dawien, dawien dawna zdarzyła się taka sytuacja, ja nie nastawiam budzika e, przy Antku, no bo wiadomo, że on się obudzi mniej więcej w okolicach godziny szóstej pięćdziesiąt, a no maksymalnie tak ostatnio się budził o siódmej trzydzieści, to już takie maks maksimum, jak do ósmej dojechał, to już jest taki maksimum, a dzisiaj się obudził po dziewiątej. <laughs> No i oczywiście ja też się obudziłam po dziewiątej, no bo em, ja śpię tyle, ile się da, em, aż on się nie obudzi. Właściwie to ja się dzisiaj obudziłam przed nim i się zastanawiałam, że jejku, jak jest wcześniej, że się tak obudziłam i wyspana jestem, patrzę, a tam już jest chyba dziewiąta cztery i on dopiero gdzieś parę minut po mnie się mm, obudził. Teraz poszedł spać na taką drzemkę, nie wiem ile pośpi. No i powiem wam, że mam strasznie śmieszną sytuację, bo tak naprawdę przez to, że nagrywam vlogi z tym opóźnieniem, to jest takie zagięcie czasoprzestrzeni <laughs> dla mnie, to jest strasznie śmieszne, bo wy widzieliście już film wczoraj o prezentach dla mężczyzn, a ja wam muszę teraz ponarzekać o tym, znaczy ponarzekać, wiecie, że jak zaraz do was skończę nagrywać, to muszę usiąść i go zmontować. No i mam nadzieję, trzymam kciuki, że tyle, ile potrzebuję czasu na montaż, no to tyle czasu mm, Antek będzie spał. Dobra, idę zjeść śniadanie i e, kalendarz. I dzisiaj do śniadania sobie wezmę od razu e, kosteczkę z kalendarza. I dzisiaj się mega cieszę, bo ja już to kiedyś jadłam i to było mega pyszne. Takie kuleczki i trzy zostawiałam mężowi, dwie sobie wziąłem. Więc um, idę jeść. Dobra, Antek się bawi swoimi kubeczkami, a ja do was przychodzę z obiecanymi rzeczami z Black Friday. E, tak, Antek? E, no, to są twoje kubeczki, tak? I już wam pokażę, co udało mi się, mam nadzieję, że mój statyw za bardzo wam nie trzeszczał teraz. Co udało mi się kupić? Kupiłam, słuchajcie, taki kubek. Ten jest dla mojej koleżanki, bo zdecydowałyśmy się na... A, sorry, już tam wam fokus, bo nie widzicie nic przecież, sorry. Um, taki kubek. E, ja jestem sceptycznie do tego nastawiona, ale nie będę ukrywać, że wyskoczyła mi, nawet nie miałam pojęcia o jego istnieniu. Ta strona mi wyskoczyła po prostu na Instagramie, że ma Black Friday, e, więc po prostu weszłam i zobaczyłam, co to jest. E, uśmiałyśmy się z koleżanką naprawdę do rozpuku, bo po pierwsze jest e, dedykowany dla osób, e, które stosują metodę B L W, e, więc z moją koleżanką naprawdę jesteśmy... E, <laughs> Znacie moje zdanie na temat B L W, więc no jakby nie dla nas. I dla osób długotrwale karmiących piersią. Aha, już ktoś idzie do tego kubka. To ma wspomagać jakiś tam E, pracy, no sorry, pracy mięśni um, ust. Tak, Antek, to jest twój kubek. E, no i że już niby od trzeciego miesiąca można tym podawać płyny i że to jest niby jakiś super układ tego e, plastiku, czy to nie jest plastik, znaczy plastik, ale jakiś tam certyfikowany, e, no i że dziecko ma niby super ekstra z tego pić. No zobaczymy, ja na razie raz podałam, e, no i że tak powiem e, szału, nie, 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 po, po statywie to się nie wspinamy. Jak chcesz, to się baw kubkiem, ale po statywie to się nie wspinamy, ale bardzo fajnie przychodzi zapakowany, przyznajcie, w taki... No, będzie ciężko wam pokazać. Um, tak, to jest kolor morski. Nie, to jest mięta, a to jest kolor morski. Także dość podobne, ten morski jest taki po prostu plastik, plastik, a ten mięta ma w sobie e, taki jakby pobłysk perłowy. To jest dla Borysa, kochanie. Nie wspinamy się po statywie. Chcesz, to się nim baw. Um, druga rzecz dla Antka, którą kupiłam, mam nadzieję, że teraz się na to nie rzuci. Um, to pudło, kochanie, tylko nie, proszę, tylko ostrożnie. No się zaczyna, wiecie. To jest pudło z e, Zary Home, tam było minus dwadzieścia procent. Szukałam czegoś, co jest ładne, dziecięce, um, dobrze wykonane. To nie jest pudło klejone, tylko pudło e, szyte. Mi się te pudła już podobały jakiś czas temu. Co prawda nie ukrywam, bardziej mi się podobała grafika na tym mniejszym pudle. No, e, Bąbel, jakbyś mógł na chwileczkę. Co prawda nie ukrywam, bardziej mi się podobała grafika na tym mniejszym pudle, ale ja szukałam czegoś większego. To będzie pudło, które, taka walizka na wszystkie pamiątki, które, znaczy na pewno nie na wszystkie, bo pewno będę miała potem na jakieś a, jego rysunki inną, ale tu chciałam wrzucić jakieś e, zabawki pamiątkowe, tą e, opaskę, którą e, miał przy porodzie, jakieś pierwsze body. No moim zdaniem całkiem fajne pudło, no żeby nikt nie mówił, tak, zwykły karton, e, ale moim zdaniem bardzo ładny, bardzo fajnie e, wykonany. Teraz go postawiłam na samej górze naszej komody, także też ładnie, ładnie, elegancko wygląda. Normalnie kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych i bardzo, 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 bardzo rzadko są na promocjach. O wiele ładniejsze wzory są dla dziewczynek, przyznam szczerze. Jak macie dziewczynkę, to moim zdaniem bardzo um, fajna rzecz też jako na prezent. E, I ja teraz zapłaciłam za to czterdzieści siedem złotych. I ostatnia rzecz już dla mnie i dla mojego męża. Um, zakupiłam rzeczy ze sklepu e, Anny Lewandowskiej. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz była. E, zakupiłam pięć e, rzeczy e, właśnie e, z mm, Foods by Ann.
No i zobaczymy, czy będą mi smakować i jakie rzeczy. Recenzja tych um, rzeczy będzie w styczniu, bo chcę zrobić zupełnie osobną recenzję. Zobaczymy, jak będą fajne, to może jeszcze coś domówię. Kupiłam olej kokosowy, e, ma, e, sproszkowany e, korzeń e, maca, maca, maka, chyba maca, nie? Po prostu się to czyta. E, dwa takie batony, już idzie ktoś ciap, ciap, ciap rączkami sprawdzić, co to jest. I liofilizowaną malinę. Chciałam kupić jeszcze liofilizowanego buraka, ale akurat nie był dostępny na stronie i na Black Friday było minus, mhm, minus piętnaście procent, także no jakiś szału nie robiło, bo batony za, za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć były za pięć złotych i dziewięć groszy, um, ale i tak chciałam zrobić tam zamówienia, to mnie po prostu e, zmotywowało. Mam motywację minus miliard i piękne żółte światło z mojej kuchni. E, I pewno vlogi niestety będą żółte, bo ja mam żółte światło w domu, takie wiecie, nie białe, jarzeniowe, tylko takie ciepłe. A jest tak ciemno, że trzeba doświetlać. czternasta trzydzieści, zbieram się na spacer. Idziemy pozałatwiać rzeczy, chcę skoczyć do Rossmanna, a wieczorem jak wróci mój mąż, to chcę pojechać do Silesii i chcę pojechać na basen, chcę odebrać przesyłkę z Silesii, chcę kupić jeszcze jedną rzecz. E, Może wracając skoczę do Galerii Katowickiej, do Tigera, bo jedną rzecz bardzo mi brakuje um, do jednego filmu. To jest jeszcze jeden z filmów, który chciałabym coś dograć. E, I zauważyłam, przypomniałam sobie, nie że zauważyłam, tylko przypomniałam sobie, że, um, że w Tigerze jest i idę oddać dwie koszule do Reserved, bo nie do końca mi się podobały. E, chciałam mieć ładną koszulę, ale białej, takie wiecie, yy, prześwitujące, nie lubię jak biustonosz prześwituje, jak jest taka e, cienka biała koszula, że aż skórę przez nią widać. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Nakremowani, bo na minusie zimno i mam motywację minus, naprawdę, słuchajcie. O, jeszcze przytarłam sobie, jeszcze się rozetrę cała. Um, naprawdę mi się nie chce chodzić na spacer. O, dobra, żeby nie było, nie, bo mam, widzicie, co mi się dzieje z włosami od czapek. Boże, ubrałam czapkę. Idę, bo się zagrzeję. Dobra, jest jakieś kadrowanie z pierwszego piętra albo nawet i z drugiego. Ale trudno, już nie chce mi się ściągać aparatu z, ze statywu i już was tu postawiłam na blacie, więc stójcie tutaj. Eee, kurde, jest tak zimno, że myślałam, że zamarznę. Nie wzięłam rękawiczek, nie wzięłam, oznacza nie mam rękawiczek, więc muszę sobie dzisiaj e, kupić, bo myślałam, że przymarznę, chociaż właściwie mam mówki do wózka, tylko moja mama je kupiła, więc e, jak pojadę do rodziców, to dopiero je będę miała, więc chyba za ten czas sobie kupię rękawiczki, ale nie o tym wam chciałam powiedzieć. Śmieszną historię miałam przed chwilką. Poszłam po wędlinę dla mojego męża tutaj na Tyskie Hale. No i stoję w kolejce i stoi sobie przede mną pani I mówi, że chce wędlinę jakąś taką dobrą polską, bo siostra z U S A do niej przyjeżdża i na śniadanie potrzebuje takiej dobrej wędliny. No i wiecie, jak już słyszę taką historię, to sobie myślę, no to się zaczyna. Zanim pani wybrała, która wędlina jest odpowiednio polska i odpowiednio smaczna, to oczywiście każdy musiała skosztować, więc zjadła z jakieś dwadzieścia kawałków pewno wszystkich wędlin. No i z historii, którą opowiadała, wyszło, że to śniadanie jest dla sześciu osób. No i zdecydowała, że któraś w końcu jest idealna, dobrze wędzona i oczywiście jeszcze musiałam czekać, bo um, tylko jedna pani sprzedawczyni była, bo druga była na przerwie. No i ostatecznie ta pani mówi, że to, ta jest przepyszna, ta wędlina, to poprosi dwadzieścia deko. No i ta sprzedawczyni tak popatrzyła na nią, że to jest, nie będzie za mało. Ona nie, nie, na razie poproszę tej, jeszcze jakąś jedną wybiorę. No i tak przygląda się, przygląda całemu stoisku, pani ta pokroiła to dwadzieścia deko i ona mówi, to wie pani co, bo jakoś tutaj nie mogę znaleźć, poproszę jeszcze takie pół kilo takiej, co by e, wyglądała podobnie do tej, co kupiłam, no tylko żeby była tańsza, to będę miała na e, kolację i na dokładkę. I tak wiecie, stoję i no nie, no trochę lekki facepalm, nie? Takie na zasadzie pierwsze na rzucimy dobre, dobre wędliny, żeby ludzie się cieszyli, a potem im wciśniemy, że niby to jest ta sama i tylko może co, smakuje inaczej, czy co? No trochę wiocha, nie? Znaczy jak se ludzie tak robią, to niech robią, ale w miejscu publicznym, tak powiedzieć. No, mina sprzedawczyni i wielkiej kolejki, która stała, bo ta pani wybierała te wędliny, wybierała i się zrobiła już naprawdę spora kolejka, bezcenna. Żałowałam, że nie robię, nie kręcę vloga z tego, z tej, z tego wydarzenia, bo naprawdę szczerze mnie to rozbawiło. E, idę sobie zrobić obiad. Udało mi się kupić łososia, więc e, nie będę wam dzisiaj pokazywać, jak go robię, bo po prostu położę go na patelni e, grillowej i zobaczę, czy mam ziemniaki i upiekę po prostu sobie frytki z nich w piekarniku, a, czy zrobię jakąś komosę albo ryż, no i tyle. I mam ochotę na zwykły wielki kawałek e, ugrillowanego łososia, więc takie coś sobie e, dzisiaj zjem, a potem nie będę jechać na basen, bo zapomniałam, że dzisiaj jest środa i basen jest do dwudziestej, um, i wtedy nie ma po co jechać na basen, bo do dziewiętnastej są różne szkółki, no i bez sensu tam nie da się wtedy popływać, więc pojadę tylko dzisiaj do, <clears throat> do Silesii. <clears throat> Aż mi zaschło w gardle, więc idę jeść. Do widzenia. Dobra, czyli tak wygląda mój obiad, łosoś i zrobiłam w końcu ciemną komosę ryżową. A tutaj obrabiam film, który już widzieliście.